Podobają Ci się moje walory? No wybacz, ale nie chciałbym, żeby moje dziecko jadło mleko z silikonem. Cześć kochani, z tej strony Szanella, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Ostatnio spodobała Wam się nowa seria Głupie Pytania, a mądre odpowiedzi i postanowiłam, że nagram z tego drugi odcinek. Także bez zbędnego przedłużania przejdźmy do filmiku. Pamiętajcie o kciuku w górze, subskrypcji, żeby być na bieżąco, bo teraz przez 14 dni o godzinie 14 są ferie z Szanellą, więc filmiki są codziennie. A jak będzie 1000 kciuków w górze, to nagram dla Was kolejny odcinek z tej serii. Także jestem ciekawa, czy dacie radę. Wolicie słodki czy słony popcorn? Ja to chcę taki jak moja dziewczyna. Przepraszam, takiego brzydkiego nie sprzedajemy. Nudzi mi się. Boże, jak mi się nudzi. To posprzątaj. Powiedziałam, że mi się nudzi, a nie, że zwariowałam. Czym się różni kura od studenta? Kura znosi jaja, a student musi wszystko. Co tam, Andrzej, słychać? Zostałem ojcem. Gratulacje, syn czy córka? Dwóch synów. I to jeszcze bliźniaki. A do kogo podobni? Do siebie? Mamo, kiedy będzie obiad? I jak zrobię, to będzie. Mamo, idę na imprezę. Kiedy będziesz? Jak wrócę, to będę. Co nam dają kury? Jajka! A co nam daje mleko? Mleko! A co nam dają świnie? Zadanie domowe. Mamo, okłamałaś mnie. Niby dlaczego? Mówiłaś, że mój młodszy brat jest aniołkiem. No bo to jest prawda. Ale jak go zrzuciłam z drugiego piętra, to nie leciał. Jesteś głupi. Sama jesteś głupia. Mam 2 razy więcej przyjaciół od ciebie. Przecież 2 razy 0 daje wciąż 0. Jesteś jak wakacje. Taka gorąca? Nie, bez szkoły. Wow, skąd masz taki fajny zegarek? Wygrałam wyścig. Jaki wyścig? Ja, dwóch policjantów i cała ochrona z galerii handlowej. Pana żona twierdzi, że dziecko jest jej, przecież ona je urodziła. Wysoki sądzie, gdy ja wrzucam 2 złote do automatu z batonikami, to batonik jest mój czy automatu? Wiesz, Puchatku, ja to właściwie nie lubię prosiaczka. To nie jedz.
Podobają Ci się moje walory? No wybacz, ale nie chciałbym, żeby moje dziecko jadło mleko z silikonem. Mamy coś, czego Voldemort nigdy nie będzie miał. Co to takiego, Harry? Nosa! Poproszę białą tabletkę. Ale jaką? Białą! To apteka, mamy bardzo dużo białych tabletek. Poproszę jedną. Jak rudzi zdobywają przyjaciół? To proste, podchodzisz do dziewczyny i mówisz jej kocham cię, na co ona zostajmy przyjaciółmi. Czemu masz taką samą odpowiedź na teście jak twój kolega? Ponieważ mieliśmy takie samo pytanie? Pościel, łóżko, poduszka, krzesło. Kto da więcej? Jeśli masz 10 czekoladowych ciastek i Amanda poprosiła cię o 2 ciastka, to ile ciastek ci zostało? 10. Ta szmata nie dostanie ode mnie nawet okruszka. Okej, mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, to pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górze. Jak będzie 1000 kciuków w górze, to nagram kolejny odcinek z tej serii. Subskrypcja na kanale, żeby być na bieżąco. No i zapraszam Was również na moje social media, czyli TikTok oraz Instagram. A my widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia jutro. Pa, pa!